Za nami 3 dni zajęć feryjnych w Bibliotece Głównej. W tym roku postanowiliśmy skupić się na podróżach. Zaczęliśmy dosyć blisko, ponieważ w naszym kraju przenieśliśmy się jedynie odrobinę na północ, ponieważ zawitaliśmy na Kaszubach. Podczas czwartkowych zajęć poznaliśmy tamtejsze zwyczaje, stroje, również odrobinę języka, a następnie daliśmy wyraz swojemu zacięciu artystycznemu, wspólnie projektując kaszubską chatę. Następnie w piątek przenieśliśmy się już do krajów cieplejszych, zawitaliśmy bowiem w Hiszpanii, gdzie przybliżyliśmy sobie takie postaci jak na przykład Zorro. Wzięliśmy też udział we własnych zbiorach pomarańczy, pobawiliśmy się w swoją corridę, być może w troszkę delikatniejszym wydaniu niż zazwyczaj odbywa się to w Hiszpanii, a to dlatego, że uwrażliwiliśmy się na tego typu tradycje poprzez przeczytanie książki o byczku Fernando. Weekend był czasem na oddech, natomiast w poniedziałek przenieśliśmy się na Wyspy Brytyjskie, a konkretniej mówiąc do Londynu, gdzie poznaliśmy misia Paddingtona, który to przedstawił nam angielską kulturę, przybliżył nam jeszcze bardziej język angielski, poczęstował nas zgodnie z angielskim zwyczajem herbatą, a także pozwolił wykonać własną podobiznę z filcu. Jak co roku dużo działo się również na naszych filiach. Dzieci uczestniczyły w grach i zabawach integracyjnych, wzięły udział w warsztatach kulinarnych, krawieckich czy też programowania. Wykonały własne zimowe karmniki, maski karnawałowe, filcowe zwierzaki, las papierowy. Mogłabym długo wymieniać. Jestem jednak pewna, że każdy znalazł coś dla siebie, każdy miał możliwość, żeby poszerzyć swoje zainteresowania, żeby dowiedzieć się czegoś nowego. Dlatego zapraszamy nie tylko na zajęcia feryjne lub wakacyjne do biblioteki, ale również zapraszamy każdego dnia, ponieważ zarówno my, jak i filie zapewniamy mnóstwo opcji do rozszerzania swoich horyzontów, zarówno podczas zajęć, jak i po prostu podczas obcowania z książką.